Hej, z tej strony Gucio. Dzisiaj zapraszam Was do bardzo nietypowego tytułu niskobudżetowego, motocyklowego o nazwie Motorcycle Club. To jest typowa zręcznościówka, była bardzo tania, ale już byłem ciekaw, co to w ogóle jest za gra. Tym bardziej, że ta niskobudżetowa produkcja o dziwo posiada licencję na y, jakieś prawdziwe motocykle. Mamy tutaj K T M A, mamy y, Kawasaki, y, są y, Honda C B, C B, proszę, C B R. Wydaje mi się, że jest tak, Suzuki G S X R, B M W H P cztery, Yamaha R jeden, no to są przecież y, topowe marki, więc jakoś udało mi się zdobyć licencję, ale wstępnie ze z screenów i z filmiku widziałem, że raczej szału z tą grą nie będzie. Także zobaczmy, przejdźmy sobie jakiś wyścig y, pierwszy K T M-em i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No nie mam jakichś dużych oczekiwań co do tej gry. O, już widzę po grafice, że, że rzeczywiście budżet nie był za duży. Wygląda no po prostu źle i brzydko, zwłaszcza jak na dzisiejsze czasy, aczkolwiek też zauważmy, że to nie jest jakaś super nowa produkcja. No ale najśmieszniejsze pewnie będzie sterowanie, bo z filmiku miałem wrażenie, że jest bardzo kartonowe i o proszę, pierwsze zakręty, nie myliłem się, jedzie się co najmniej dziwnie, ten motocykl sprawia wrażenie jakiegoś super lekkiego, w ogóle się nie wywracają, można robić co się chce. Ojejku, reaguje niesamowicie żywiołowo na każdy skręt. Ale jak <laughs> na to sterowanie, matko kochana, było całkiem, całkiem nieźle. Mam tu jeszcze jakieś turbo w ogóle. O co chodzi? <clears throat> O, proszę, po dziurach się jedzie wolniej. No to akurat <laughs> realistyczne, aczkolwiek wygląda to śmiesznie. No dobra, dzielnie jedziemy przez te wertepy. Widzę, że wszyscy takie mają, wszyscy teraz się toczą. Jakieś turbo doładowania, skoki. Także widać, że typowy arcade. Taka gra świetnie by się nadawała na te automaty do salonów gier. Nawet nie patrzę, czy są jakieś inne widoki z kamery, bo pewnie nie i nie miałoby to też najmniejszego sensu. W ogóle jakaś wojna trwa i jejku, jak tu się wszyscy zderzają ze sobą, obraz wiruje niesamowicie, <clears throat> to można dostać jakiegoś oczopląsu. Ale wychodzimy na pierwszą pozycję, nie jest tak źle. Rozpoczynamy drugie okrążenie. Bardzo, bardzo śmiesznie się jedzie. Oczywiście nie ma tu absolutnie żadnej fizyki, tutaj nic się nie klei. Motocykle jadą jak chcą. Motocykl jest tak sztywno przylepiony do asfaltu, że to jest aż dramat.
A się wycwanił tutaj bokiem. Co on tak szybko pojechał? A, sobie mamy tutaj te klasy innych motocykli. Proszę, możemy sobie zmienić motocykl w trakcie jazdy. No tego się nie spodziewałem akurat. I widocznie na... A, widzicie, taka mechanika. Na asfalcie pewnie świetnie sobie radzą y, takie super sporty, ale tu już lepiej pewnie jakieś roadstery. Będziemy testowali. No na razie <laughs> spadliśmy na piąte miejsce przez te zawirowania. Ale faktycznie widzieliśmy, że ktoś tam przemknął błyskawicznie przed nami. Teraz spróbujemy go dogonić. I potem może się okaże... O, jakie to straszne. <laughs> Przynajmniej motocykle wyglądają tak jak trzeba. Hmm. Hmm. Ale oczy bolą, powiem wam. No, teraz lepiej nam to wychodzi, ale zaraz zmienimy motocykl na tych wertepach, na tych dziurach strasznych zobaczymy, czy jakiś inny radzi sobie po prostu lepiej. W dziwnym miejscu też był ten fotoradar. Ten sobie nie radzi, ten sobie radzi trochę lepiej. Rzeczywiście, czyli roadstery na dziury jak najbardziej. Nie ma co jeszcze chyba zmieniać, bo tu za chwilę... Chociaż... Znowu kawałek dziur. No. A teraz już po prostu gonimy. To jest ostatnie okrążenie. Ależ ta gra jest zła. Po prostu <laughs> zła. Już tak niewiele do mety, no ale nie mamy turbo, nie wiem nawet skąd się je tutaj bierze, ale wygramy chyba ten wyścig. Chociaż, chociaż, chociaż jest. O, Motorcycle Club. Jeżeli będziecie mieli wolne piętnaście złotych, to serio, idźcie sobie kupić chipsy albo jakiegoś burgera. Niekoniecznie wydawajcie kasę na tą grę. No ale powiedzmy, że jak ktoś tam nie ma jakiegoś większego przepływu gotówki oczywiście i nie ma ochoty próbować jakichś gier typu Ride albo Motor G P, no to no, no dobra, no to to może być, no. Może być. Nie. No typowa zręcznościówka, no jeździ się y, strasznie tutaj. Prawdę mówiąc, y, nawet to jest problemem, bo nawet zręcznościówki jednak w jakiś tam sposób potrafią dawać satysfakcję. Mamy ochotę wtedy, no proszę, jeszcze możemy swoje kluby może mieć. <laughs> Więc ambicje były tej gry, widzę, duże. Więc nawet zręcznościówki typowe mogą dawać satysfakcję jak najbardziej, ale No nie ta. Przyznam szczerze, że nie jeździ się przyjemnie. Męcząco. Tak jak mówię, fizyki tutaj nie ma żadnej. Dosłownie karton bujający się na wietrze. Reakcja na lewą gałkę jest kosmiczna. Rzuca nami jak śledziem z lewej na prawą. No ale ktoś miał jakiś taki pomysł. Cud według mnie, że ktoś zdobył w ogóle licencję na te prawdziwe motocykle do tego typu gry. No ale próbowali. No. Okej, wyszło co wyszło, taki trochę motocyklowy potworek, ale mamy go zaliczonego, sprawdzonego. Zobaczymy, co tam na nas jeszcze czyha. Tymczasem trzymajcie się ciepło. Cześć!